Oj, boli. Muszę przyznać, że e, chyba do tej pory w karierze nie pamiętam takiego momentu, żebyśmy akurat spadali. Były trudne momenty, że gdzieś tam trzeba było walczyć o tą ligę, ale e, te uczucia spadku jest, no, ma straszny smak i, i nie jest fajne. Więc serce boli, ale uważam, że zrobiliśmy to z podniesioną głową i kibice mogą być z nas mimo wszystko dumni, bo cały sezon jakoś, no, wszystko nam się nie układało. Oczywiście nie chciałbym, żebyśmy to zganiali po prostu na to, że gdzieś tam od czynników jakichś takich zewnętrznych to wszystko wynikło, bo też no, mogliśmy w niektórych momentach może trochę lepiej, trochę gdzieś tam no, punkt dwa dołożyć i by było zupełnie inaczej finalnie, bo boli to szczególnie dlatego, że tak mało brakło po prostu. Bo jakbyśmy z Kretesem przegrali, no to e, może by to jakoś tak no człowiek inaczej znosił, pewnie też e, źle, ale, ale jak było tak to po prostu blisko, no to no nie jest to fajne uczucie. Pierwszy raz się z nim spotykam w karierze i mam nadzieję, że to jest mój pierwszy, ale też i ostatni po prostu raz.
Mhm. Ten dzisiejszy mecz też tak na dobrą sprawę, taki rollercoaster, dużo, dużo też emocji. Jak to u was w drużynie wyglądało przed tymi, przed tymi zawodami? Coś sobie powiedzieliście? Obserwowaliście też tę tabelę, czy po prostu fokus na ten, na ten mecz?
Znaczy, no oglądaliśmy te wszystkie spotkania, które były przed naszym meczem i śledziliśmy wyniki gdzieś, bo wiedzieliśmy, że bardzo dużo od nich zależy i po tym spotkaniu w Zielonej Górze gdzieś tak, no taka cisza się zrobiła, mm, bo wiedzieliśmy że już, że, że szans nie ma na, na utrzymanie, mimo że ta wiara w nas do ostatniego momentu e, była i ale, ale gdzieś e, jak już zrobiliśmy track walk, odprawę e, i w tych sytuacjach pomiędzy wyścigami, sytuacji z kibicami, chcieliśmy to zrobić naprawdę z podniesioną głową, żeby nie udało się punktu bonusowego zdobyć, ale był bardzo blisko na wyciągnięcie ręki. Pamiętajmy, że Gorzowianie są drugim zespołem ligi. Myślę, że było widać, jak bardzo chcemy, jak te serce w to wszystko wkładamy, w każdy wyścig i o każdy centymetr toru walczymy. Kibice mogą być z nas dumni. Żałuję po prostu, że, że to tak się kończy. Mam nadzieję, że Że, że, że <laughs> no jeszcze nie jest nic potwierdzone, ale mam nadzieję, że się spotkamy i e, tak jak deklarowałem, e, to, to słowo moje podtrzymuję i, i, i oczywiście spot- rozmowy są przede mną i, e, i, i, i nic nie stanie, no, nic się nie stanie kością niezgody e, i mam nadzieję, że mm, się szybko dogadamy z prezesem e, i <clears throat> I, I takim zespołem po prostu, jaki mamy teraz, też, też, też szybko wrócimy i, i to będzie krótki, krótka przygoda, krótki epizod pierwszoligowy, odskocznia dla kibiców naszych i fanów. Mam nadzieję, że nadal będą z nami, bo w tym sezonie trudnym naprawdę pokazali no, niesamowitą klasę i ja osobiście, ale myślę, że nie tylko ja, ale wszyscy chłopacy jesteśmy dumni, bo mimo tych wszystkich trudności zawsze byli kibice z nami i wierzyli do samego końca i to też no to jest synergia, która też myślę, że nam się udziela na torze i dlatego tak po prostu chcieliśmy tym... Wiedzieliśmy, że spadamy, ale z klasą chcieliśmy to zrobić z podniesioną głową i mam nadzieję, że kibice to szanują i doceniają.
No też widać, że e, tak jakby w całej tej sytuacji zarówno twoje słowa, czy też słowa Janusza, czy w ogóle Rafała, każdego tak na dobrą sprawę związanego z klubem, wydarzyło się, e, spadliśmy, no ale też tak na dobrą sprawę to jest motyw do tego, żeby e, wziąć się w garść, jakby wrócić i, i, i też e, nieważne jak zaczynasz, ale ważne jak kończysz. My skończyliśmy teraz tym spadkiem, ale tak na dobrą sprawę no widać po was ogromną determinację i też motywację do tego, żeby po prostu no odbić się po prostu.
Tak, tak, dokładnie. No jakby wszystkie przeciwności, które się wydarzyły, no w żaden sposób nam nie pomagały, więc może to było po prostu nieuniknione i tak się musiało stać. No ale mówię, szybko wyciągnąć wnioski z tego, potraktować jako lekcję i, i mam nadzieję, że wrócimy wszyscy przez to doświadczenie silniejszy i, i już więcej to się nie wydarzy.
No bo też nie ma co ukrywać, wiadomo, było dużo też, też przeciwności losu, ale też no, zdobywamy jedenaście punktów, e, brakuje tak naprawdę jednego, jednego punktu, jedna porażka tylko na własnym torze, ta liga też była ogólnie no mega, mega, mega mocna.
Wyrównana, tak. No jakby ja e, nie pamiętam takiej sytuacji e, w tabeli e, ligowej, żeby jeden zespół był takim dominatorem, a cała reszta aż tak fajnie wyrównana i walcząca od trzeciego czy czwartego zespołu u góry. No, no każdy był zainteresowany, e, jeśli chodzi o utrzymanie, o play-offy, czy, no, czy, czy, czy walkę właśnie o jedno z tych dwóch, więc To było ciekawe, myślę, i emocjonujące do samego końca również dla nas, bo tak jak mówię, no dzisiejsze spotkanie z Zielonej Góry, wszyscy jeszcze no, po prostu siedzieliśmy i na szpilkach oglądaliśmy. E, Niewiele też tam brakło, żeby to się stało. Niewiele brakło e, w Grudziądzu. E, Już nie mówię o tym meczu, tylko wcześniej, no gdzieś tam jak Gorzowianie jechali, no gdzieś czy Częstochowa też z Zieloną Górą, no. No wszystko jakby nie zagrało tak, jak my tego potrzebowaliśmy, tylko jakby trochę no, na przekór i szkoda, ale tak jak mówię, my daliśmy z siebie wszystko i jakby e, więcej nie mogliśmy i e, teraz już no nic, no ten sezon dla nas się kończy i trzeba już myśleć trochę o tym, co będzie w przyszłym roku i, e, i mam nadzieję, że, że mówię, że jeszcze niejednokrotnie razem będziemy o ten ligowy byt walczyli, no a ta pierwszoligowa przygoda będzie to krótka przygoda i szybko, szybko wrócimy tam, gdzie jest miejsce Unii i nasze po prostu jako zawodników, bo, bo uważam, że mamy taki zespół, który no, powinien na ekstraligowych arenach się bić, a, ale oczywiście no, stało się jak się stało i trzeba to teraz odpokutować.